Gdybyśmy mieli, często koledzy mówią, lepsze warunki i ring, przede wszystkim ring, którego nie mamy. Gdybyśmy mieli ring, to jak się wyrażamy nieraz i koledzy mówią, to moglibyśmy śmiało boksować z reprezentacją Polski.
Nie można powiedzieć, że tu obiektów sportowych w Ostrołęce nie ma, bo są obiekty sportowe, ale, ale tak jak już wcześniej powiedziałem, no, godzina półtora na hali sportowej to nie jest trening. Naprawdę to żaden trener siatkarski nie przyjdzie, czy koszykówki, czy piłki nożnej i nie zdąży wszystkiego wykonać w ciągu tej półtorej godziny. No. Dwie godziny to jest to takie minimum. To jest takie minimum, ja myślę, wystarczające, żeby zrealizować plan zajęć.
Warunki są słabe, nie ma ringu. No i wiadomo, że jak nie ma ringu, no to też później w ringu jest w ogóle inne doświadczenie.
Nie mamy własnej sali. Musimy się dzielić z karetkami, tam kickbokserzy i tak dalej.
Na pewno nowy sprzęt, bo już mamy stary sprzęt i na pewno nowy sprzęt by się przydał. No.
Tutaj jak sami wszystko musimy ustawiać, sami, sami musimy się do, czego, do wszystkiego przygotować, no, trener Mierzejewski nas przygotowuje, ale tak to warunki to mamy słabe, musimy sami wszystko praktycznie organizować.
Wiadomo, trzeba formę trzymać.